No i perspektywa tego kawałka, który tam od mariny dotąd przyszliśmy sobie. A tu jest takie miejsce trochę zacienione, można sobie usiąść, odpocząć, a tam dalej ciągnie się znowuż plaża. Hen, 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 hen. A to wszystko, moi drodzy, wzdłuż tego pasażu, gdzie się tutaj łazi, tutaj i tam dalej, to są kwatery do wynajęcia. Apartamenty, teraz wszystko pozamykane. O, tam dwa są odkryte, a tak to wszystko pozasłaniane, rolety. Te iglak mi się podoba. Bardzo fajnie wygląda. I każda taka pojedyncza gałązka to jest osobny, e, to jest, moi drodzy, osobna gałązka z gałązkami, takimi igiełkami, spójrzcie. Takie cosik. Bardzo fajnie to wygląda. Ale co to jest za drzewo? Nie mam bladego pojęcia. O, tu widać teraz. O, żywicę ma nawet, zobaczcie. O, a w czerwcu, szóstego, szesnastego czerwca tutaj był triatlon. Sprint, czyli siedemset pięćdziesiąt metrów pływania, dwadzieścia kilometrów na rowerze i pięć kilometrów biegu oraz dystans jakiś olimpijski, półtora kilometra pływania, czterdzieści kilometrów na rowerze i dziesięć kilometrów biegu. Także tak tutaj sobie taką e, dyscyplinę uprawiali. A teraz jestem w miejscu, dokąd jeszcze nigdy nie doszedłem na Cambrilsie, powiem wam. Tu wszędzie są te domy hotelowe, pensjonaty, motele na całej długości tej ulicy. No i zobaczymy, bo tam jest taki, widziałem, most. I dojdziemy do tego mostu i będziemy wolno wracać. Ale ci, co na przykład tutaj sobie mieszkają, tam widzę, ktoś mieszka na parterze albo wynajmuje, nie wiem, to mają naprawdę widok przedni. Bo tu już mają plażę i Morze Śródziemne. No, jestem przy tym moście, o którym wspomniałem wcześniej. Zobaczymy, co to jest.
O, widzicie, żeby nie karmić zwierząt. I tutaj mamy, tu jest morze. Proszę bardzo. A tutaj jest, o, a tu są kaczki. Ale jak biegną po tym moście, to cały most schodzi tak. Są kaczki, ale widać też, o, rybki jakieś tutaj pływają przy kamieniach. A tutaj kaki. Kurczę, wiecie co? Zobaczcie, to jest... O, kaczor się zdenerwował. Pani kaczka chyba ma focha, goni go tutaj, może napity przypłynął. No i pójdziemy na drugą stronę, zobaczymy, co tam jest, moi drodzy. Po drugiej stronie mostu ładnie przystrzyżona trawa. Trawnik jak na Wembley. Jest taki, powiem wam, hmm, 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 Kultura Park. Naprawdę. Też tutaj jakieś żaglówki stoją. Wyciągnięte. A godzina zaraz, która? siedemnasta piętnaście. O, tu długi, długi, długi falochron. A może tam się przejdziemy na ten, na koniec. O, a zobaczcie, jak tutaj to wygląda. I tak naprawdę bardzo dużo tutaj jest właśnie starszych osób. Tutaj kamperowisko, pełno dalej tych domów wypoczynkowych. I wszędzie w uliczkach, w każdej uliczce znowu stoją kampery. Francuskie, niemieckie blachy, Austriaka jakiegoś tam widziałem. Starsze osoby. A takie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt plus, siedemdziesiąt. Wszystko opalone. No teraz tak. Nie ma turystów za dużo. Słoneczko fajnie praży. Mało ludzi. Temperatura wody idealna do kąpieli. Ceny niższe za wszystko. Heh, także nie umierać. A my doszliśmy prawie do Tarragony, bo tam jak się przyjrzycie na wprost, to jest taka roller coaster Ferrari. A z Cambrilsa do Tarragony jest dziesięć kilometrów. Także myślę, że jakąś szóstkę to przeszliśmy. Teraz sobie, teraz sobie klapnę tutaj na e, murku i napiję się Boskiego napoju. O, tu jak ktoś ma w pierwszej linii brzegowej, spójrzcie, w pierwszej linii brzegowej mieć taką kwaterę wynajętą. No coś fantastycznego, ale nie w sezonie, no bo w sezonie to wiecie, co tu jest. Jeden wielki harmider. Słoneczko już schowało się, bo są chmury. Tam jeszcze oświetla trochę Tarragonę. Ale ludzie jeszcze na plaży są. Potężne drzewa. W tych drzewach, w tych palmach są te papugi, mniszki zielone. Zobaczcie, ile kamperów stoi. O, Holendrzy, proszę bardzo. No i to wszystko nie to, że zaparkowane i, i, i gdzieś sobie tam śpią w hotelu, tylko wszystko na ulicy zaparkowane i można powiedzieć, na ulicy sobie mieszkają. Także bardzo fajny sposób spędzania wolnego czasu. O, kolejna parka. I widać, że to jest, są rowery składaki typowo do kampera. Dwie pary to prawdopodobnie dwoma kamperami sobie tutaj przyjechali i na rowerkach sobie robią wycieczkę. Wracam już w kierunku, że tak powiem, ścisłego centrum Cambrils. Ale zobaczcie, jakie chmury się zebrały. Tam daleko, daleko nad miastem. Tam się zrobiło czarno. Nie jest ani chłodniej, ani, ani cieplej. Tylko słońce zaszło, no bo słońce tam jest, a chmury naszły. Czarne, czarne chmurska. Tam jest tak, a w kierunku Tarragony i Barcelony jest tak. A nad nami jest tak. Tylko najgorsze jest właśnie tamten taki widok. Są pampugi na tym drzewie. Może będą latały, albo zobaczycie lepiej. O, teraz jedna tu skubie daktyle. Tutaj i tutaj. Widzicie? Tą bardzo dobrze widać. Na tej kępce. O, łazi sobie małpa. O, przefrunęła, teraz jest tutaj. Zielona papuga, ona się mniszek nazywa. O, teraz tam się usiadła, proszę bardzo. Weźmie daktylka sobie uskubie. O, tu następna przyleciała. I biorą, o, tu następna leci, proszę bardzo. Widzicie, jak przefruwają? O, tutaj na tych gałęziach siedzą.
No i tych papug jest tutaj od groma. Jest napisane Seat Panda czterdzieści, ale też były takie Fiaty Panda. Były Seaty Marbella, które wyglądały praktycznie identycznie. I to są lata dziewięćdziesiąte, moi drodzy. Spójrzcie, jaka minimalistyczna deska rozdzielcza. Takie lusterka kiedyś produkowali. Tak, tak. To było ręcznie regulowane z zewnątrz. Także trzeba było otworzyć szybę, żeby wyregulować lusterko. Jedna wycieraczka. Tutaj lusterka brak, bo kiedyś też tak właśnie było, że to lusterko prawe nie było na wyposażeniu seryjnym i nie było obowiązkowe. A tutaj mamy jeszcze podwójny szyberdach. I coś takiego jeszcze tutaj jeździ. Można by powiedzieć, że teraz Cambrils jest miastem dla turysty, który chce odpocząć, który chce ciepłego morza, który chce normalnej ludzkiej temperatury, a nie czterdziestu stopni, który chce trochę spokoju i e, ciszy. Bo mimo tego, że trochę ludzi tutaj widzicie, to jest naprawdę dzień do nocy w porównaniu z lipcem. Gdyby ktoś miał ochotę, to może sobie przyjść do takiego sklepu, kupić sobie wino i do tego wina, o właśnie, zobaczcie, cosik takiego. Ceny tego to są siedemdziesiąt dziewięć euro za kilogram, ale tutaj na przykład ta druga od prawej strony dwieście osiemdziesiąt dziewięć euro za kilogram. Z takiego kopytka, moi drodzy. Takie ceny. Także są spore. Tutaj macie, o, to, to jest chyba tylko na grilla. Spójrzcie. Także jak ktoś lubi mięsko, lubi szyneczkę, to tylko przyjść, przyjechać tutaj i z winkiem sobie zakupić coś takiego. Ola? Tutaj możemy kupić wino, piwo i zobaczcie, najróżniejszego rodzaju smakołyki. Już poplastrowane. Tutaj mamy na przykład dziesięć gram, to jest pięć czterdzieści pięć, osiem euro i tak dalej. I tam wiszą całe takie giczały.
Tutaj mamy Marina Cambrils i teraz z ciekawości, jeżeli ktoś nie wie, to pokażę, jakie są ceny wynajęcia, wyczarterowania jednostki pływającej. I teraz tak, tutaj pierwsza, ta na górze, widzicie jak wygląda, pierwsza po lewej. I teraz słuchajcie, wysoki sezon, czyli to jest sezon prawdopodobnie tutaj jest napisane od dwudziestego dziewiątego czerwca do dwudziestego trzeciego sierpnia. Na tydzień czasu dwa tysiące dziewięćset euro, na jeden dzień czterysta dwadzieścia, na pół dnia trzysta czterdzieści euro. Maksymalnie sześciu pasażerów, ale to nie jest wszystko. Zobaczcie, coś takiego jak tutaj jest. Wysoki sezon, pięć tysięcy, prawie sześć tysięcy na tydzień. Szukamy dalej jakiejś ciekawej oferty. Na razie ta jest najbardziej. Tutaj to chyba, że można kupić coś takiego. No, ale także już wiecie teraz, ile kosztuje wynajęcie takich łódeczek. Kosmos, po prostu kosmos. I to nie są jakieś nie wiadomo co, tylko takie no, niewielkie, tak? O, taki katamaran, zobaczcie. Tutaj można mieszkać, tu można mieszkać, na górze jeszcze pewnie rewelka. A na Cambrilsie już nam tutaj światła powłączali, ale wciąż jest cieplutko. Sprawdzałem przed chwilą na Pogoda Radar, było napisane, że dwadzieścia stopni jest w tej chwili tutaj. Ale jutro możliwe burze. Teraz tak, co tutaj mamy? A, charter, dobra. Ta łódeczka. Charter. cztery tysiące osiemset na, yy, na tydzień, proszę bardzo. cztery tysiące euro. Yy, no przeczytajcie sobie sami, co ja wam będę czytał. Ta łódeczka. A tutaj załoga wioślarzy, kobitki, czerwone łódki. To co mówiłem w tamtą stronę, że pływają i teraz, teraz wchodzą na te swoje łajby i zobaczcie, będą kurde pływać, a przecież już się ciemno robi.
No, chyba że się wstydzą, żeby ktoś je zobaczył albo swoich umiejętności. Jak nikt nie będzie patrzył, ich nie dostrzeże, to będą wtedy szczęśliwe. No zobaczymy, jak będą wypływać, ja zaczekam i się weźmie, e, nagra. Także posiedzimy, poczekamy. Usiadłem sobie na brzegu, macham sobie nóżkami i mam nadzieję, że żaden sum ani nic innego tutaj nie wyskoczy i nie będzie na te piękne nóżki chciało się złapać. Kobitki pogadały, pogadały. No i jest wodowanie pierwszej łajby. Proszę. Teraz wchodzi pierwsza. Teraz zobaczymy, która to wlezie. No i to ta jedna to taka jest, powiem wam, około sześćdziesięciu lat ma. Ta, co trzyma tą łajbę i ma na głowie tą chustę pirata. Po kolei, zobaczcie. O, ta ma czołówkę. To będzie yy, ta. Kierowca. To będzie kierowca bombowca. O. Będzie sterowała. Teraz wchodzą galernicy. Dobra. To jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli to jest ósemka ze sternikiem, moi drodzy. A tam na końcu pewnie będzie siedziała ta yy, z tą chustką i będzie nadawała tempo. Będzie krzyczała. Ale jest fajnie, bo fal nie ma teraz. Fale ustały w ogóle. Wiatr też ustał. No zobaczymy, jak będą wypływały.
Hiszpańskie
Dobra, zapakowały się, no ale muszą porozmawiać sobie. Muszą pytlu, pytlu, kokoko i kokoko i kokoko.
baby pływają na, na morzu.
I, i cały czas, cały czas jest kokoko, moi drodzy.
Same kobiety.
Aha. Dobra. I to jest ten wiek tych kobitek, to jest, powiem wam, to jest taki naprawdę, i są takie siwe, i są takie trzydziestki, ale to... O. Myślę, że ta jedna zaraz tam tym wiosłem to zahaczy tą drugą. I tak się to skończy. Ale ciekawe, bo kiedyś widziałem to, o, tam księżyc jak fajnie przebija przez, przez te chmury. Łysy świeci. Nietoperki latają tutaj. Pełno ich lata. O, zobaczcie, całe wiosło. Patrzą, dokąd jest. No, tutaj głęboko, głęboko, głęboko. Kilka metrów jest na pewno.
Raz, nie, nie, to nie jest ósemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstka. Bo ta ostatnia, ona ma dwa wiosła chyba do dyspozycji. Bo nie widzę, żeby ktoś tam przyszedł do tego drugiego. O, wchodzi teraz kapitan. Odpływają. Dziewczyny odpływają. Proszę bardzo. Ahoj! O. I można, i poszły konie po betonie.
Jedno odpłynęły, następna schowana.
Jedno, proszę już, równiutko. No i jak zapitalają, widzicie? I tu następna ekipa się będzie pakowała. Zobaczcie, to już ciemno się robi. Godzina ogólnie dziewiętnasta trzydzieści. <coughs> Połowa października. Ale jest bardzo ciepło. A to jest na wysokości tutaj. O, widzicie, tam pasaż jest. Proszę bardzo, tak to wygląda. Także taka gratka nam się trafiła. Druga ekipa, druga załoga wypływa. Tutaj już wzięli faceta na pokład. Nie wiem, czy im przyniesie szczęście, bo podobno kobieta na pokładzie przynosi nieszczęście, a tutaj są same kobiety i jeden facet. Dobra. Ale one się szybciej zapakowały niż poprzedniczki, a tamte już tam są daleko, daleko, daleko. O. Zaraz będzie tempo, ustawiają sobie i proszę. Ale jest tak przyjemna temperatura i, i, i powietrze to, które dmucha teraz, ten wiaterek jest taki letni, taki cieplutki. Jest super. Mimo naprawdę mocno zachmurzonego nieba. No teraz nie wiem, na co czekają. Ktoś musi dać sygnał. Dobra. Jest. Pierwszy, pierwszy śmiałek machnął wiosłem.
No i druga łódź pływa.
Ustawią się i poszły.
Hiszpański wioślarz.
I raz. No, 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 no.
Jeszcze ostatnie, ostatnie szlify.
Przygotowanie do startu.
I poszły. Dobra. No, machamy, machamy. A, jeszcze jedna ściągnęła kubraczek. Ale wiecie co? A, tam stoi ten, ten, e, ta łódka druga stoi, chyba czeka na nich w ogóle. Się tam zatrzymała. Ręce wyprostowane i ciągniemy. I ciągniemy.
Poszły.
I dom. I raz. Dos. Tres. Proszę bardzo. I tak to oto to wygląda.